P four P.
Przyjmij pozycję wyjściową.
jeden, dwa, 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 jeden, dwa.
pięć, Stop.
Czas regeneracji.
Następne ćwiczenie. Przyjmij pozycję wyjściową.
jeden, dwa, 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 jeden, dwa.
pięć, dziesięć, Stop.
Następne ćwiczenie. Przyjmij pozycję wyjściową.
jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa,
pięć,
jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa,
dziesięć,
jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa.
Stop.
Następne ćwiczenie. Przyjmij pozycję wyjściową.
jeden, dwa, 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 jeden, dwa.
pięć, Stop.
Następne ćwiczenie. Przyjmij pozycję wyjściową.
jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, pięć, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa.
Stop.
Zmiana nogi. Jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, pięć, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa.
Stop.
Czas regeneracji.
Następne ćwiczenie. Przyjmij pozycję wyjściową.
Jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, pięć, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa.
Stop.
Zmiana nogi. Jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, pięć, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa.
Stop.
Następne ćwiczenie. Przyjmij pozycję wyjściową.
Jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa.
Jeden. Dwa. Pięć. Jeden. Dwa. Jeden. Dwa. Jeden. Dwa. Jeden. Dwa. Jeden. Dwa. Dziesięć. Jeden. Dwa. Jeden. Dwa. Jeden. Dwa. Jeden. Dwa. Jeden. Dwa. Piętnaście. Jeden. Dwa. Jeden. Dwa. Jeden. Dwa. Jeden. Dwa. Jeden. Dwa.
Stop.
Następne ćwiczenie. Przyjmij pozycję wyjściową.
Jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, Pięć. Jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, Dziesięć. Jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, Piętnaście. Jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa.
Stop.
Czas regeneracji.
Następne ćwiczenie. Przyjmij pozycję wyjściową.
Jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, Pięć. Jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, dziesięć, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, piętnaście, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa.
Stop.
Następne ćwiczenie. Przyjmij pozycję wyjściową.
jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, pięć, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, dziesięć, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa.
Stop.
Czas regeneracji.
Następne ćwiczenie. Przyjmij pozycję wyjściową.
jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, pięć, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, dziesięć, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, piętnaście, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa.
Stop.
Następne ćwiczenie. Przyjmij pozycję wyjściową.
jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, pięć, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, dziesięć, jeden, dwa, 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 jeden, dwa.
piętnaście,
Stop.
Zmiana nogi.
jeden, dwa, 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 jeden, dwa.
pięć, dziesięć, piętnaście,
Stop.
Następne ćwiczenie. Przyjmij pozycję wyjściową.
jeden, dwa, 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 jeden, dwa.
pięć, dziesięć, piętnaście,
Stop.
Zmiana nogi.
jeden, dwa, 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 jeden, dwa,
pięć,
jeden,
dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa.
dziesięć, piętnaście,
Stop.
Czas regeneracji.
Następne ćwiczenie. Przyjmij pozycję wyjściową.
jeden, dwa, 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 jeden, dwa.
pięć, dziesięć, piętnaście, Stop.
Zmiana nogi. jeden, dwa, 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 jeden, dwa.
pięć, dziesięć, piętnaście, Stop.
Następne ćwiczenie. Przyjmij pozycję wyjściową.
jeden, dwa, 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 jeden, dwa.
pięć, dziesięć, piętnaście, Stop.
Zmiana nogi. jeden, dwa, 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 jeden, dwa.
pięć, dziesięć, piętnaście, Stop.
Następne ćwiczenie.
Przyjmij pozycję wyjściową.
jeden, dwa, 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 jeden,
Pięć.
Time is on our side.
dwa, jeden, dwa,
Dziesięć.
I need your love to make things right.
jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa,
You belong to me. You're the only one for me.
Piętnaście.
jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa.
Stop.
Trening zakończony.